Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale i w dzisiejszym odcinku podłączę sobie telefon do ładowania. Ale coś mi ładowarka nie działa. Może jednak działa. Tak, jednak działa. I w dzisiejszym odcinku, szkoda, że to się też nie zdarzyło na odcinku, ale otworzymy sobie tą skrzynkę, a w tej skrzynce wiecie, co wygrałem? Zaraz wam pokażę.
So tired.
No. W sumie z jednej strony to fart, a z drugiej strony to nie fart, bo szkoda, że nie wygrałem innej legendy, bo to jest najgorsza. O, dołączam się do Dragsterka, który ponoć ma Leona.
I guess I have to do stuff.
Ponoć, że mam wziąć Rico. Rico jest słaby.
Yeah! Do not run away.
Hm? Zdziwko, nie? To gramy czy nie, kurwa? O, w zadymę to ja się tym nie bawię. A, bo dawaj tego Sandiego.
So tired.
Przetestujemy sobie go. My gramy z... Nie, no nie mamy szans taką słabą drużyną.
I guess I have to do stuff. Huh? Nighty night.
A oni tymczasem się zajmą piłeczką, ha ha ha.
Amazing. Sand Shroud.
No nie wiem, po co nas ukrywać na zadymę, no ale... Nie no, to nie mamy szans, ja muszę wziąć tego, Bula.
Calm down, everyone. Nighty night.
Teraz trzeba zjechać Franka szybko.
Yay! Woohoo!
Dragsterek tym swoim Leonem. Leonardo da Vinci.
Sandstorm!
Chodź, Dragsterku, z piłką.
Calm down, everyone. Nap time. Sleep, chance to dream.
Macie burzę piaskową, się bawcie. Miłej zabawy. I dupa, nic żeś nie zrobił.
So tired.
Gówno żeś działał od Rexa, jak strzelił gola.
Nighty night. Tired. Whoa, chill. Nighty night.
Teraz tylko tak, żeby jakoś kontrę dać. Nie ma szans. A nie, bo ona ma ten.
Calm down, everyone. Nap time.
Nie, nie udało się. Ten to idzie do bramki z piłką. A dobrze szło. Trudno. Ja mam 0 puszek, mnie to nie interesuje, ja biorę Bulla.
Yay! Woohoo! Don't mess with the bull! Don't mess with the bull! Yeah!
Sandy mam wziąć? No w sumie nie jest taki słaby, wam powiem.
Yay! Woohoo! So tired.
Bo ja się tak mówiłem, że mam pecha. Powiem wam, już mi się zaczyna podobać im gra. Tylko robienie takie coś na grze duo to jest tak słabo.
Yay! Woohoo!
<laughs> Robić burzę piaskową na duo się. O! Nie no, znowu mają Buna i ciulstwa pewno.
Nighty night.
Też mam Sandiego. I to by się na zbiory klejnotów ta burza piaskowa przydała. Kurde, nie uklękaj. Ty, Leon, weź uważaj, Draxlerku. No i super.
I guess I have to do stuff.
Czekaj. Dam ci tutaj za chwilę burzę piaskową. Bo tu na środku sobie ją walniemy, sobie było zabawnie.
Sand Shroud!
Nie wiedzą chyba, że idą posiłki.
Nap time.
Kurde, wszystkich nas wytępili niestety. No ja już mam kolejną burzę piaskową.
Calm down, everyone.
Nie będzie widać naszą obronę.
Whatever.
O, lecisz, Draxlerku, no nie no.
Nap time.
No nie, no Bulu, no. No ja pierdzielę. Nie, nie szczelimy, <laughs> tak mało brakło. Ej, chodźcie wszyscy razem.
Yay! Woohoo! Whoa, chill.
Nap time.
Czym będziesz żygać?
<sighs> Whatever. Ah, good night.
Dobra, niech Tara to tam strzeli, go.
Yay! Woohoo!
No fajnie, oni tu też mega ładowanie respią, mnie też widać nie będzie. Chodźcie, bo się kończy czas.
Relax.
Nie, nie zdążyłem żadnego questa zrobić.
Nighty night.
Teraz by się przydała. Dragster, jesteś wielki, to wszystko dzięki tobie.
So cool, yeah.
Wygraliśmy. Tym razem się uda.
So tired.
No i robimy super mega opening. Nic nowego, podejrzewam. Oby nubki do zadymy. Barley. Wow, mamy podwajacz żetonów na 200. Super. Gramy dalej w tą zadymę?
Time to brawl!
Bo ja mam tutaj nowe a nie, nie mam nowego wydarzenia nigdzie, to mogę grać.
For the win.
Tylko jak nam wylosują El Primo i Bulla i Franka, to nie mamy szans. Dobra, wylosowali nam Colta. Colt to tam słaby.
<sighs> Whatever. To sleep, perchance to dream.
O!
I guess I have to do something.
Kurde, nie zdążyłem podejść.
Calm down, everyone. <sighs> Whatever.
Nie, tak to nie pyknie. Z nimi nie pyknie, mają też dobrych tych. Na strzelanie, więc.
Yay! Woohoo! Huh? To sleep, perchance to dream.
Tym bardziej, że mam jeszcze słaby damage póki co, bo 900 to mnie jakoś nie zadowala. Musiałbym sobie upgrade'ować tego Sandiego.
Calm down, everyone.
Może jakby miał 1200 damage'a, to byłoby gitas. Ale mnie nie będą widzieć, dziękuję. Masz Dragster, podam ci piłkę.
<sighs> Nighty night.
Żeby cię widzieli.
Calm down, everyone.
Kurwa. No trudno, mi się nic z puszki nie odejmuje, więc...
For the win.
Gdzie to? To on tam trochę tych puszek sobie potraci, no ale...
Calm down, everyone.
Wiecie co, ja w sumie wiedziałem, że skoro Dragsterek wygrał Legend, ja też jakoś wygram, tylko bałem się właśnie, że to będzie Sandy i był Sandy niestety.
Yay! Woohoo!
No ale ja chciałem Spike'a. Ja to nie mam szczęścia niestety do tej gry. Do Royala mam duże szczęście i tu nie mam szczęścia. I mam chrypę tylko. Czekajcie, bo ja wam muszę... No szczelcie tego gola, spoko się uda. Ziomas, oddawaj mi tą piłkę. Wiecie co, ja się ciebie boję. Tak może się tobą pobawię. Wybaczcie, ale... O, mam piłkę, czyżby? Masz Dragster. To nie tak miało wyglądać. O nie, no ty go masz znowu, serio. Dobra, bierzcie piłkę i lećcie.
Relax.
Nie strzelaj, tylko leć do bramki. Dobra, Dragster.
I guess I have to do stuff. Relax.
O, dzięki za piłkę, ziomeczki. Zabijcie tego w krzakach, bo on tam się kampi i mi przeszkadza.
Relax.
Pierwszy raz Sandy mi się coś udało strzelić.
Amaze me. Calm down, everyone.
No, kolejną legendę idziemy dorobić. Nie no, dobra, <laughs> żartowałem. Może w sklepie będę miał, wiecie, do niego przebranie, bo ma chyba takie przebranie, ma jakieś takie niebieskie, nie? To ja bym to kupił, bo to ładne jest. Mi się taki niebieski bardziej podoba, no ale...
Yay! Woohoo!
Wow, super. A.
For the win. For the win.
Whoa, chill.
Podróba mnie. No po co? To jest moja podróbka.
Nighty night.
No i super. Tak trzymaj.